Nakładka ZWGeo może wyświetlić dla nas dane serwerów WMS i żeby to zrobić, musimy mieć jakiś rysunek. To nie musi być gotowy, możemy mieć nawet czysty. I przechodzimy do zakładki ZWGeo, a tam w panelu dane znajdziemy ikonkę do wczytania WMS-u. Klikamy zatem to i teraz po lewej stronie wyświetli nam się takie specjalne okienko ZWGeo. Tutaj mamy dwie zakładki WMS oraz ATP, czyli ATP to jest aktywna tabela punktów. Wracamy do WMS i w tym miejscu będziemy mogli wybrać jakiś odpowiedni interesujący nas adres serwera. Wybierzmy sobie jakiś dostępny adres, powiedzmy ten pierwszy. I kiedy wybieramy jakiś adres, to klikamy sprawdź. Robimy to po to, by wyświetliły nam się tutaj odpowiednie warstwy. W tym momencie wyświetlają nam się kontury, użytki, budynki, numery działek i tak dalej, prawda? I możemy teraz te wszystkie dane zaimportować właśnie do naszego rysunku. Zatem klikam na dole na wstaw w obszarze. Teraz w pasku poleceń program zapyta wskaż obrys. Ja zaznaczę polilinię. Ta polilinia tutaj otacza takim prostokątem moją mapę. Musimy kilka sekund poczekać, to może potrwać chwilę. I nasza mapa, proszę zobaczyć, została w tym momencie wstawiona. Możemy ją też zaznaczyć i tylko nie polilinię, a samą mapę, czyli ten obraz rastrowy. Klikamy prawy przycisk myszy, porządek wyświetlania, przesuniemy go na spód. No i teraz widzimy, że mamy jakieś tam nasze budynki, mamy jakieś nasze drogi, które pokrywają się z tą naszą mapą. I to nie jest tak, że musimy zawsze mieć wczytane konkretnie to, możemy mieć wczytane też tylko niektóre z tych naszych parametrów. Ja teraz ten obraz rastrowy usunę i na przykład odznaczę wszystko i zaznaczę tylko działki. Klikam wstaw w obszarze, znów zaznaczam tą moją polilinię. Czekamy kilka sekund. No i teraz, jak widzimy, tylko działki nam się podczytały, prawda? No dobra, możemy teraz tą naszą mapkę zaznaczyć, kliknąć prawy przycisk myszy, porządek wyświetlania, przesuń na spód i widzimy, że pod naszą mapką wyświetlają się różne działki. No dobra, tylko to nie załatwia do końca sprawy, bo teraz jeszcze pozostaje pytanie, jak odnaleźć ten nasz obszar. No i tutaj na pewno spotkacie się Państwo z taką sytuacją, że ktoś będzie chciał sobie wczytać takiego WMS-a, wybranego jakiegoś, no nie wiem, wybierzmy takiego, klikamy sprawdź, tutaj są jakieś różne sieci dostępne i będziecie Państwo chcieli wstawić. No i klikamy wtedy wstaw lub wstaw w obszarze. Jak wybierzemy wstaw, to będziemy musieli zaznaczyć jakieś dwa punkty.
I zaznaczy się albo coś takiego jak u mnie, czyli że mam jakiś prostokąt, ten obraz rastrowy, ja wiem, że to jest obraz rastrowy, bo we właściwościach mi się wyświetla, ten obraz rastrowy, który jest pusty, może się też zdarzyć tak, że w ogóle program nam niczego nie zaznaczy, nie będzie dało się zaznaczyć takiej ramki ze względu na to, że mamy kursor w złych współrzędnych. No dobra, w takim wypadku usuwamy to i robimy taki mały myk, który nam pomoże zlokalizować nasze miejsce. Uruchamiamy polecenie do rysowania prostokąta i określamy jego dwa przeciwległe narożniki. Pierwszy narożnik określamy we współrzędnych 0,0. Wpisujemy zatem 0,0. Drugi narożnik określamy we współrzędnych milion, przecinek milion. I zatwierdzamy to enterem. Co nam to dało? Wyjdzie nam wtedy taki duży, bardzo duży kwadrat i ten kwadrat w całości obejmuje teren Polski. Żeby się o tym przekonać, możecie Państwo kliknąć sprawdź, żeby tam dociągnąć sobie, wyciągnąć jakieś konkretne warstwy, które byście Państwo chcieli, czy to z tej mapki, czy z tego serwera, czy z innego serwera. I teraz klikamy wstaw w obszarze, zaznaczamy obszar, czekamy kilka sekund i powinna się pojawić Państwu taka mapka. Jak widzimy, jest tutaj zawarty cały obszar Polski. Specjalnie podałem współrzędne 0, 0 milion, żeby było łatwo je zapamiętać. Mając taką mapę, będzie nam łatwiej zlokalizować to miejsce, o które nam chodzi, do którego będziemy mogli w pewien sposób się później też przybliżyć, wyświetlić dla niego jakieś konkretne informacje.